Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Tym razem mam dla Was fajną pozycję, którą już znacie, no bo wrzuciłem ją na swoją grupę na Facebooku. Dzięki wszystkim za próby w komentarzach, za próby rozwiązania tej pozycji. No, na pozór wydaje się ona dosyć prosta, prawda? No mamy bardzo dużo materiału, tutaj nawet królowa, jeśli zabijemy pionka, to po prostu będzie sobie biegła. No a samotny król tak po prawdzie nic nie może. No jest jeszcze pionek, ale ten pionek co on może? On w następnym ruchu może zostać zbity. Niemniej no jest problem. Mianowicie biały król jest w pacie, więc wystarczy tak na zdrowy rozum po prostu odejść gońcem, żeby nie było pata. Jednak wieża, wieża, goniec na D pięć daje remis, moi drodzy. Dlaczego? Zastanawiacie się. Ponieważ jest to ruch pięćdziesiąty w partii. Ten ruch tu. To jest pięćdziesiąty ruch, w którym to biały, pięćdziesiąty ruch bez bicia ani ruchu pionkiem. Zatem y, mamy remis w tej sytuacji. Y, więc w jaki sposób trzeba by zmusić naszego przeciwnika do wykonania ruchu pionkiem? Oczywiście rozwiązaniem jest goniec na G siedem. Goniec na G siedem dający szacha. Nasz przeciwnik jest w pacie, więc nic nie może zrobić, yy, więc musi zabić pionka. No i my po prostu, jeśli się boicie pata, no to możemy najpierw dać szacha i zagrać tu. A jeśli się nie boicie pata, możecie od razu zagrać wieżę. Nasz przeciwnik jest w pacie, więc jedyne co może, to zapromować królową. Bijemy, no i on sobie na spokojnie wychodzi i my na spokojnie wygrywamy. Tak. Zatem dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. No, pozycja naprawdę niesamowita. A, no i jeszcze powiem wam, dlaczego pierwowzór z partii, który został zagrany, nie w, no, jednak no, nie wszedł. Dlatego, że goniec był tutaj i goniec szedł, bo te pionki stały na tych polach. I goniec szedł pod pionka, dosłownie tak jak te, teraz, tutaj, załóżmy. E, idzie pod pionka, ale nie było tego gońca, więc mój przeciwnik zamiast zabić gońca, co rzeczywiście <laughs> zrobił w partii, no bo tam było naprawdę bardzo mało czasu, nie? Bo graliśmy na trzy minuty, e, mógł ruszyć się królem tutaj.
I gdyby to zrobił, najprawdopodobniej byłby remis, nie? No bo to jest właśnie ten pięćdziesiąty ruch bez zbicia pionka, ani pionkiem. Więc bez ruchu pionkiem, ani zbicia pionka, nie? A w tej sytuacji, no to po prostu przeciwnik jest zmuszony, ponieważ jest w pacie. No. Zatem tyle z mojej strony, moi drodzy. Mam nadzieję, że się podobało. Życzę miłego wypoczynku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.